Lato jest dla Dolnego Śląska okresem szczególnie bogatym w wydarzenia kulturalne. W dawniejszych czasach nasz region tętnił życiem artystycznym, był inspiracją dla wielu twórców. I ten obraz Dolnego Śląska na naszych oczach się odradza. W dużej mierze dzięki wsparciu finansowemu udzielanemu przez samorząd województwa dolnośląskiego. W sierpniu w Pałacu Wojanów miała miejsce druga edycja festiwalu dell Arte, który nawiązując do kulturalnych tradycji regionu łączy sztuki plastyczne, muzykę i poezję, a jednocześnie wprowadza nowe, współczesne formy wyrazu. W ciągu 9 dni trwania festiwalu Wojanów gościł m.in. światowej sławy muzyków z Filharmonii Wiedeńskiej, śpiewaków, pianistów, ceramików, szklarzy, aktorów, filmowców, rzeźbiarzy, malarzy, fotografików i poetów. Światowej sławy muzyków gościł także 51. Międzynarodowy Festiwal Moniuszkowski w Kudowie Zdroju, poświęcony zmarłej w ubiegłym roku śpiewaczce Marii Fołtyn, założycielce Towarzystwa Miłośników Muzyki Moniuszki, której hołd złożył Stanisław Rybarczyk i Orkiestra Symfoniczna Filharmonii Skradec Kralowe. Dla nas śpiewa przybyły prosto z Werony Artur Ruciński, jeden z najlepszych barytonów świata, który fantastycznym recitalem porwał publiczność w Teatrze Zdrojowym. Nie obeszło się oczywiście bez tradycyjnego korowodu moniuszkowskiego i parady Podhalańczyków, czyli orkiestry reprezentacyjnej Straży Granicznej. Wysoki poziom, muzyczna różnorodność oraz bezpłatny wstęp na wszystkie koncerty. Warto się wybrać za rok do Kudowy Zdroju. Górskie łaziki, romantyczne dusze, poszukiwacze bukowych domów i schroniskowe smętki zjechały z całej Polski, by spotkać się i posłuchać tych, którzy śpiewają tym samym językiem, szukając alternatywy dla miejskiego zgiełku i życia w pośpiechu. Na 25. Festiwal Gitarą i Piórem do Karpacza, na stok Lodowiec przy ulicy Wolnej 4. A występowali m.in. Tomasz Stańczyk, Wolna Grupa Bukowina, Andrzej Poniedzielski, Grzegorz Turnau, Wojtek Jarociński, Szymon Zychowicz, Artur Andrus i Mariusz Lubomski. Tegoroczna śpiewogra odbywa się pod honorowym patronatem przewodniczącego Sejmiku Województwa Dolnośląskiego Jerzego Pokoja, wicemarszałka województwa dolnośląskiego Jerzego Łużniaka oraz burmistrza Karpacza Bogdana Malinowskiego.
Wiosna 1945 roku. Książ jest jeszcze w rękach żołnierzy niemieckich, ale szturm na zamek przypuszczają Amerykanie. Trwa zażarta walka. Niemcy stawiają zdecydowany opór. Amerykanie muszą zdobywać zamek kawałek po kawałku. To nie jest film. To próba odtworzenia wydarzeń sprzed niemal 70 lat w ramach pierwszego Dolnośląskiego Festiwalu Tajemnic na Zamku Książ. Imprezę otworzył w obstawie amerykańskich żołnierzy marszałek województwa dolnośląskiego Rafał Jurkowlaniec i prezes zamku Krzysztof Urbański. Trzydniowe spotkania z tajemnicami obejmowały wykłady historyków i poszukiwaczy skarbów, widowiska historyczne, zwiedzanie zamku, projekcje filmów, oglądanie eksponatów z Muzeum Medycyny Sądowej we Wrocławiu, a także przysmaki z minionych epok, czyli uczta historyczna oraz lodowa rzeźba księżnej Daisy na koniu, plus niemy Nosferatu z muzyką na żywo w wykonaniu Czerwi.